Siema, ja jestem Kolorowy02, a to jest kolejny odcinek, już drugi serii Zagraj w Minecraft Multiplayer. Ta. Jest to kontynuacja poprzedniej części, bo my to nagrywaliśmy jednym ciągiem, ogólnie filmik trwa coś około godziny, ale będę to oczywiście wrzucać w częściach. Dobra, no to zapraszam do oglądania.
Ty se w pizdu wybudujesz, ty nom w pizdu wybudujesz.
Dobra, spoko, jak chcesz, to idź tam.
Idzie? Zombiak tu łazi. Aaaa! Uciekać stąd! Łucznik! Łucznik! Mama, zombiaki! <laughs> Ja idę do domu, ja tam nie idę. Kaj to je? Mama, ja się boję, jeszcze wpają na pająku.
Osłaniam cię.
Aaaa! Uciekam, mama.
Ale byś to zbijał chociaż.
Nie.
Ziom! Zrzuć mi łopatę.
On tu jest.
Siedzi w tej dziurze, co za borok.
Łap łopata. Jakaś tam spadła.
Thanks.
Coś jeszcze? Możesz glina jak chcesz jakby wyjść.
To nie ma glina, to jest syf.
Ale ja ci tam ciepnął, no dirt. No jeden grzyb.
Ty, stary, czaisz, że ja tutaj grom, a jeszcze nigdy Endermana, że nie widział.
A ja widział. Już nawet z nim walczył. Pa! Koście trup, ty idź! No to się nazywa gra zespołowa. Tak. Idziemy dalej.
Jeszcze jeden.
Strzelają do mnie.
Przynajmniej sobie te...
O, tam jest Enderman. LOL, wiele kościotrupów.
Hej, ty Endermana widzisz.
Tu na prosto, tam przy tych kościotrupach.
Archer, Archer.
Dobra, ja wchodzę na chatę.
Widzi, tam łazi.
Creeper! O, ja się idę z Creeperem pobawić.
Czekaj, patrz, zaraz jak wysadzi.
Idę obejrzeć. To będzie komedia. A!
<laughs>
<laughs> Kaj ty widzisz Endermana? A tam łazi. Maciusz.
Ale jebło. <laughs> Zombie, yeah!
Go na dwa hity zjedziesz. Z lama. Zwalili tego Endermana.
Nocz to jest cipa, przez to to zwalił.
Zlamstwo.
E tam. Sekunda! One minute for me.
Tak, muszę wziąć to, muszę wziąć to.
Ej, mamy jakieś jedzenie?
Mamy jedzenie, mamy w cholera jedzenia. Ale nie ugotowane. Ja robię szkło.
Dobra, ja mam półtora staka wungla.
<clears throat> A ja robię szkło.
Nie to, to jest moje. A, moja łopata.
To se wezmę.
Mushroom, mushroom, butcher, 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 butcher.
Ej, mocie piórka?
Nie. A co? Strzały?
No.
Nie.
Mam już 18.
Nie.
A jeszcze mam dwa flinty.
Nie.
Nie.
Nie. Das widania.
Ja wiem, co zrobię.
Czekaj, zostaw. Bo czekaj, bo to jeszcze będę przetapiać stejki, zostaw. Pokicz ten koal w piecu.
Jaki koal w piecu?
No, wągiel.
No, żeby tam był. A nie co 5 minut wsadzić by da.
I co ty robisz? What the fuck are you doing?
No!
Ej, zrób, nie, nie rób grubych, nie rób grubych. Kurwa. Daj mi te szkło.
Czemu nie?
No, super, marnujcie, jaście są najlepsi.
Daj mi te szkło. Daj mi szkło. Daj te szkło.
Jak się robi te cienki?
Daj mi te szkło.
Bo masz dwa!
No daj.
Daj mu się wykozać.
Jak się to robi? Ja tego nie czaję w ogóle, jak się te płaskie robi.
Synek.
Jak się te płaskie robi?
Ja cię pierdykna, to cię krew zaleje. Suń się. Nie wiem, czy wiesz, ale tego jest trochę więcej potrzebne.
Ile?
No daj mi to! Dawaj to.
Czekaj, ja tu chcę ogarnąć.
Dwa szkła nic nie zrobisz.
Ja mam już ich 6, 7. Jak je ułożyć?
No to dej, to ja to zrobię.
O, dobra, już wiem. Mam. Mam.
Może jeszcze to.
Dobra, ogarnąłem. Ktoś jeszcze? Tu.
I chu, i je dobrze.
Jeee. Mamy okienko. I jo ida na kurde owce. I mnie to wali. Ja mam was w dupie. Wszystkich. Ja muszę mieć łóżko. Już kolejny dzień mnie nie spali. Idę szukać owiec.
What the fuck? A, Riddick mierzy, dobra.
Ej, wąglik się przyda, nie? No, żeby tu żadnych owiec nie było, no to jest bajer.
Kurde, wezmę se ida żelazne narzędzia porobić i idę na gruba. Ja was pierdziela.
Idź, idź. Idź, idź.
Ja was pierdziela wszystkich.
Ta, my cię też.
Czemu nie ma żelaza? Ka jest to całe żelazo?
Nie, Riddicka się pytaj, on tam tego porobił pełno.
Ja żadnego żelaza nie robił.
Ja, a zbroja to co?
Ja mam 5 żelaza, eno. Jedynie co? Na kilof. Idź, kilof się na grubie przyda. Dawać mi reszta żelaza, kto co mo.
Ja nie mam, ja one mam jedno złoto.
Ja nie mam ani jednego.
Ja mam jedno złoto.
No ja w to nie wierzę.
To Rafał! A, Riddick.
No, najlepiej na brata zwalić, żeby potem na ciebie nie było.
Nie, żartuję, nie wiem, kto to wziął. Wszyscy brali.
Ale robisz chata, normalnie. Kuwa mać.
No i...
Wyda mnie diamentowy kilof nikomu nie dom, nie?
Ja nie mogę.
Właśnie, kaja nasza gruba? Aha, tam.
Chcecie dynię? Bo mu w cholera dyń.
Nie, dzięki, mu jeszcze trzy.
Dobra, tak się na pewno. Chodź tu.
To.
Kaj citosz. Kaj citosz. Chodź tu. Świnio. Jest. To. Dawaj mięso. Więcej mięsa. Ty też dawaj mięso. Ej!
O fuck.
Ja cię srom. Kaj citosz. Nie dałeś mięsa, a tu idź. Same świnie! Ale nie jednego barana. Owcy. Jednego.
Zabij jej! Stejki będą. Jedzenie ważne.
No zbiją.
To tu je przesada, jako same dziura. 3 miliardy potworów. To tu zgina. Kamerujcie to albo nie.
Głupi złoty miecz, ani się go nie opłacało robić. Dwa hity i kurde już rozwalone. Ja mam. Stejki, 4. Stejki! Daj te stejki. Jest kolejny steak. Wiele świń, ja pierdzielę. Dać stejka. Mi nie dała, o ty szmato.
Jakby się mnie Kerry pytał i obiera redstone.
To bier.
Ej, ten Żyd już tu był. Całe złoto wykopał.
Kto?
Ty, kutafonie.
<laughs> No gadałem, że po to ida. Mi jedno złoto zostało. Ja się chcę buty zrobić, bo bez butów to...
Jakaś był creeper.
Exp. Fajnie. Zaświn. Pójdź sam. <laughs> I zaś, żem taką dziura znalazł, nie? I koal, zaraz idę go wziąć. Jako dziura! Jakie dziursko! Bez skojarzeń, bez skojarzeń, bez skojarzeń.
Lol, ty masz podnieta, boś dziura znaj.
Świnia latająca. Pójdź sam, ja idę, to muszę mieć. No ale, no bez przesady, żeby tu żadnej owcy nie było.
No nie ma. Ale teraz mało expa dowo wszystko.
Jeśli wbił level 522, no to się nie dziw. Koal też się przyda. Żarcie!
Ej, ty się na powierzchni czy pod ziemią?
Żarcie. To.
Ty.
Ja na powierzchni. O, znalazł kanion.
Ty to nagrywasz dalej?
Kolejny. Ja.
Boże święty.
To będzie w częściach normalnie.
Ej, tam jest taka usługa, że możesz mieć nie, bez limitu, ja to mam już.
No i właśnie też by sobie to kupił.
Ja to za darmo dostał.
Ja?
To za darmo idzie dostać.
No musisz podać numer telefonu, oni ci kod wysyłają i tam ten kod wpisujesz.
No to To by się przydało.
I nic nie płacisz.
To by się przydało. No ale nie, bo ja by to i tak w częściach zrobił, nie?
No, na filmie.
Ale po 20-minutowki.
Ale po co? Ściągnij se Format Factory, skonwertujesz to i połączysz to tym Movie Makerem.
Ale ja to nagrywam normalnie cały czas, ciągnął live.
Ale ja wiem, no Fraps są przedzielo, wiesz?
To nie wiem.
Czasem. Mi robi Fraps 6-minutowe i potem przedzielo.
A mi nie robi 6-minutowe, mi nagrywa na 11-20 minutowe. Cały czas no life.
No life.
To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie mnie i moich znajomych, na przykład Riddicka 1990 2721, Aventusa,
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Nielegalną, Wojako i tam innych, kogo tam będziecie chcieli subskrybować, to subskrybujcie.
Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Dziękuję i do widzenia.